Szanowni Państwo, chciałbym poinformować o przebiegu przyszłej sesji Rady Miasta. Rada Miasta, Radę Miasta zwołałem na dwudziestego piątego października na godzinę trzynastą. Zwyczajowo jest to już trzydziesta zwyczajna sesja Rady Miasta Tarnobrzeg. W porządku obrad znajduje się informacja taka tematyczna na, dotycząca stanu bazy lokalowej poradni psychologiczno-pedagogicznej w Tarnobrzegu oraz problemów poradnictwa psychologiczno-pedagogicznego w naszym mieście, bazy lokalowej Instytucji Pomocy Społecznej na terenie miasta Tarnobrzega. Również będą przedstawione trzy, trzy sprawozdania ze spółek, bo przypomnę, że miesiąc temu nie było sprawozdania z spółki A S Y Tarnobrzeg, nie było sprawozdania też z, z nie było sprawozdania także ze spółki, nie było sprawozdania z M P M K S U, brakowało tego sprawozdania i nie mieliśmy trzeciego brakującego A S A i P E C, tak, i jeszcze nie było pana Gurdaka z P E C U.
A S A, P E C i P M K S.
Mamy rozpatrzenie też projektów uchwał w sprawie. Pierwsza uchwała podziału miasta Tarnobrzega na okręgi wyborcze, ustalenia ich granic i numerów oraz liczby radnych wybieranych w każdym okręgu wyborczym. Druga uchwała nabycia nieruchomości gruntowej niezabudowanej położonej w Tarnobrzegu obręb dwanaście przy ulicy Dworcowej. Zbycia lokalu mieszkalnego numer dwadzieścia dziewięć położonego w budynku przy ulicy Marii Dąbrowskiej trzydzieści trzy w Tarnobrzegu przekazanego na rzecz gminy Tarnobrzeg przez P K P S A wraz z przynależną piwnicą i udziałem w prawie użytkowania wieczystego gruntu oraz przyznania prawa pierwszeństwa najemcy w nabyciu lokalu. Uchwała czwarta zbycia w trybie bezprzetargowym nieruchomości gruntowych położonych w Tarnobrzegu osiedle Piastów. Są to tak zwane przygrodzenia. Piąta uchwała dotyczy określenia wysokości stawek podatku od nieruchomości. Przypomnę, że jak co roku uchwalamy podatek od nieruchomości na następny rok. Posiłkujemy się tutaj takim kluczem, że ta stawka jest ustalana według maksymalnej stawki na rok dwa tysiące trzynasty i ona jest jak gdyby pomniejszana o, o te stawki do, o dwa lata do tyłu, także wzrost nie jest tutaj zbyt duży w tym wypadku, on jest przeważnie porównywalny z inflacją.
Szósta uchwała dotyczy zwolnień w podatku od nieruchomości. Dotyczy ona w tym wypadku zwolnień dotyczy obiektów Ochotniczej Straży Pożarnej w Tarnobrzegu. Siódma uchwała zmiany uchwały w sprawie określenia wzoru deklaracji na podatek od nieruchomości oraz wzoru informacji o nieruchomościach i obiektach budowlanych. Ósma uchwała określenia wysokości stawek podatku od środków transportowych. Dziewiąta uchwała zmiany w budżecie na dwa tysiące dwunasty rok. To dotyczy to przyznanych środków na, dla szkoły podstawowej numer chyba trzy. Chodzi o, tutaj o Comenius. cztery, tak? Szkoła podstawowa numer cztery, chodzi o Comeniusy. Następna zmiana w budżecie na dwa tysiące dwunasty rok. Jedenasta uchwała dotyczy wystąpienia ze związków powiatów polskich. Chodzi tutaj głównie o to, że generalnie w tym związku uczestnictwo no, Tarnobrzegowi nic nie daje, są to koszty w wysokości kilku tysięcy złotych ponoszone corocznie, natomiast no, nie ma tutaj żadnych z tego tytułu efektów. Uchwała numer dwanaście. Przyjęcia programu współpracy miasta Tarnobrzega z organizacjami pozarządowymi oraz podmiotami wymienionymi w artykule trzy ustęp trzeci ustawy o działaniu pożytku publicznego i o wolontariacie na rok dwa tysiące trzynasty. Trzynasta uchwała dotyczy zmiany uchwały w sprawie określenia zadań, na które przeznacza się środki Państwowego Funduszu Rehabilitacji Osób Niepełnosprawnych przekazywane przez prezesa Zarządu Funduszu Samorządom Powiatowym w roku dwa tysiące dwunastym na realizację zadań z zakresu rehabilitacji zawodowej i społecznej. Czternasta uchwała uchylenia uchwały numer pięćdziesiąt osiem łamane przez sześćset sześćdziesiąt siedem łamane przez dwa tysiące sześć Rady Miasta Tarnobrzeg z dnia dwudziestego ósmego września dwa tysiące szóstego roku w sprawie przystąpienia do sporządzenia zmiany miejscowego planu zagospodarowania przestrzennego terenu górniczego Tarnobrzeg dwa. Piętnasta uchwała zwiększenie składu osobowego Komisji Rewizyjnej Rady Miasta Tarnobrzega. Mamy jeszcze y, projekty uchwał w trybie siedmiodniowym, już przedstawię. I to są uchwała dotycząca zmiany w wieloletniej prognozie finansowej miasta Tarnobrzeg na lata dwa tysiące dwunasty do dwa tysiące dwudziestego szóstego oraz zwolnienia od podatku od nieruchomości stanowiącego y, regionalną pomoc y, inwestycyjną. To są te y, uchwały, które znajdą się w porządku obrad.
Ja przedstawię Państwu pokrótce uchwały podatkowe.
które pan prezydent przedkłada na najbliższą sesję Rady Miasta. Pierwsza uchwała to stawki podatku od nieruchomości. Przyjęliśmy zasadę, która je obowiązuje, niepisana zasada, która już obowiązuje od kilku lat, że przy, proponujemy stawki w wysokości stawek maksymalnych sprzed dwóch lat, czyli na dwa tysiące trzynasty rok przyjmujemy stawki maksymalne ogłoszone przez ministra finansów obowiązujące w roku dwa tysiące jedenastym. I tak przedstawię Państwu, jak to wygląda. Dla gruntów związanych z działalnością gospodarczą proponujemy osiemdziesiąt groszy przy obowiązujących w dwa tysiące dwunastym siedemdziesięciu siedmiu groszach. Grunty pod jeziorami cztery trzydzieści trzy, w roku dwa tysiące dwunastym było cztery złote i trzydzieści groszy. Dla gruntów pozostałych proponowana stawka to czterdzieści dwa grosze, a obowiązująca w dwa tysiące dwunastym czterdzieści groszy. Dla budynków mieszkalnych proponujemy sześćdziesiąt siedem groszy od metra przy obowiązujących w tym roku sześćdziesięciu pięciu groszach. Budynki związane z działalnością gospodarczą propozycja dwadzieścia jeden złotych i pięć groszy, dotychczas obowiązująca stawka to dwadzieścia złotych i pięćdziesiąt groszy. Budynki związane z obrotem materiałem siewnym propozycja dziewięć złotych osiemdziesiąt dwa grosze, stawka obowiązująca dziewięć złotych sześćdziesiąt groszy. Budynki związane z udzielaniem świadczeń zdrowotnych, proponowana stawka to cztery złote dwadzieścia siedem groszy, stawka obowiązująca w tym roku to cztery złote i szesnaście groszy. Budynki pozostałe, proponowana stawka siedem złotych i sześć groszy, stawka obowiązująca w tym roku to sześć złotych osiemdziesiąt osiem groszy. Dla budowli zgodnie z ustawą jest to dwa procent ich wartości. Przy czym tutaj chciałam zaznaczyć, że proponowane stawki są niższe od stawek maksymalnych, które ogłosił minister finansów w sierpniu tego roku. Kolejna,
Przepraszam, może ja przerwę. Czyli przy którym punkcie mamy największy wzrost?
już Pani odpowiem, największy wzrost mamy przy gruntach pozostałych.
Żebyśmy sobie to od razu zapisali, bo potem się nie połapiemy. Czyli jakie to są grunty i o ile jest ten wzrost? Adekwatnie do roku poprzedniego.
Procentowo to jest pięć procent, jeśli chodzi o Jeśli chodzi o kwotowo dwa grosze.
A te grunty pozostałe to możemy określić jako?
To są grunty pozostałe, to pod grunty pod...
Czy Kowalski, który ma na przykład pole?
Pod budowlę. Nie, nie, nie rolne.
To nie, to proszę nie mylić podatku od nieruchomości z podatkiem rolnym, bo pole to jest gospodar-, to jest podatek rolny.
Nie, to rozumiem.
To są grunty zajęte, na których stoją budynki pozostałe, garaże, stodoły w cudzysłowie mówiąc, na osiedlach wiejskich, to są tego typu grunty.
Dobrze, dziękuję.
Dobrze, to polecajcie.
Następny podatek to jest podatek od środków transportowych. Tutaj w porównaniu do roku, obecny, do roku dwa tysiące dwunastego następuje wzrost o cztery procent, czyli o wskaźnik infra-, inflacji. Z tym, że też tutaj stawki są niższe od górnych stawek ogłoszonych przez ministra finansów ósmego października. W ubiegłym, w dwa tysiące jedenastym roku, podejmując uchwałę w sprawie stawek od środków transportowych na rok dwa tysiące dwunasty, Rada Miasta dokonała obniżenia stawek w niektórych kategoriach pojazdów. W tym roku odchodzimy od tej zasady, ubyło nam sześćdziesiąt siedem sztuk pojazdów, także przyjmujemy wzrost stawek o cztery procent.
Jakiego typu były te pojazdy?
A to są różne kategorie. Najwięcej było opodatkowanych w tej grupie trzy i pół do pięć i pół tony włącznie.
Czy ciężkie?
Tak.
Mhm.
No dostawcze, samochody dostawcze, to
Dostawcze, tak, tak.
Dokładnie.
się określa.
I jeśli chodzi o opłatę od posiadania psa, w tym roku prezydent nie przedkłada uchwały w sprawie podwyższenia tej opłaty, czyli obowiązuje w przypadku niepodjęcia takiej uchwały obowiązuje stawka z roku poprzedniego, czyli z roku dwa tysiące dwunastego, jest to pięćdziesiąt złotych od posiadanego psa
Bez zmian.
Rocznie.
rocznie.
I liczymy, że w związku z tym każdy, na kim ciąży taki obowiązek zgłoszenia tego faktu, to uczyni.
Ale z opłaty zwolnieni są.
W osiedlach rolniczych,
W ro-
Tak.
jeśli piesek stanowi Formę poprawienia bezpieczeństwa posesji w osiedlu rolniczym.
No i kolejna uchwała, o której mówił pan przewodniczący, to jest zwolnienie z podatku od nieruchomości budynków, w której mają, ma siedzibę Ochotnicza Straż Pożarna, z tego względu, że y, ochotnicze straże nie prowadzą działalności gospodarczej do tej pory. Umarzaliśmy im tym zaległości podatkowe. Żeby to uregulować, dokonujemy zwolnienia. Skutki finansowe dla budżetu to jest około dwadzieścia trzy tysiące złotych roczne.
Że skutków generalnie pani skarbnik nie będzie, można powiedzieć, bo, bo już tłumaczymy, jesteśmy właścicielami, jesteśmy właścicielami budynków remis.
Nie będzie, nie będzie wpływu budynku.
Ustawodawca no nie przewidział takiej sytuacji. Krótko mówiąc, oznaczałoby to ni mniej, ni więcej, że straż pożarna powinna za udostępnione pomieszczenia płacić nam podatki. No, siłą rzeczy różnie było z tą płatnością, musielibyśmy dokonywać umorzeń. Umorzenia bezpośrednio miałyby wpływ na wysokość subwencji, jaką minister finansów za, z tytułu umorzenia by nas nagradzał, więc znaleźliśmy taki przepis, który oznaczałby nie mniej, nie więcej, że nie będziemy sobie płacić podatku od swojej własności, tak obrazowo mówiąc.
Tak, tak. I kolejna uchwała w pakiecie uchwał podatkowych to jest projekt uchwały w sprawie zwolnienia od podatku od nieruchomości stanowiącego regionalną pomoc inwestycyjną. Chcemy tutaj wyjść naprzeciw przedsiębiorcom, którzy być może, których być może podjęcie takiej uchwały zachęci do zainwestowania w to miasto i chcemy zwolnić od podatku od nieruchomości budynki lub ich części, budowle oraz grunty z nimi związane zajęte na prowadzenie działalności gospodarczej. Z tym, że to zwolnienie nie będzie obejmować nieruchomości, w których jest prowadzona działalność handlowa, stacji paliw, działalności instytucji finansowych typu banki, parabanki, inne instytucje oraz działalność w zakresie najmu lub dzierżawy nieruchomości. Zwolnienie będzie przysługiwać na okres dwanaście następujących po sobie miesięcy, jeśli nakłady na nową inwestycję wyniosą nie mniej niż czterysta tysięcy złotych. Zwolnienie będzie też przysługiwać na okres dwudziestu czterech następujących po sobie miesięcy, jeśli nakłady na inwestycje wyniosą nie mniej niż sześćset tysięcy złotych i będzie przysługiwać na okres trzydzieści sześć następujących po sobie miesięcy, jeśli nakłady na inwestycje wyniosą nie mniej niż osiemset tysięcy złotych. Na ten moment no, trudno jest to nam wyszacować, jakiego rzędu będą to skutki dla budżetu.